Dzisiaj bardzo niskie pokłony dla rolników, bo to przecież z ich ciężkiej pracy mamy to, co jest najważniejsze na naszym stole. To jest nasz polski chleb. Ten chleb, który no może się przyjeść wszystko. Wędlina się przyje, sery się przyjmą, ale chleb się nie przyje. On całe życie nam towarzyszy. Ja zawsze pamiętam, jak moja babcia brała nowy bochen chleba, zawsze robiła znak krzyża, pocałunek na tym chlebie. Ja też to kultywuję w swojej rodzinie.
Zanim wójt Tarłowa Tomasz Kamiński wykreślił znak krzyża i złożył pocałunek na dożynkowym chlebie, okazały bochen wypieczony z mąki z tegorocznych zbóż został poświęcony podczas polowej mszy świętej odprawionej na stadionie w Wólce Tarłowskiej. Kapłani podczas nabożeństwa dziękowali rolnikom, ale także Panu Bogu.
Że to Pan Bóg jest gospodarzem tego wielkiego pola, którym jest nasza Matka Ziemia. I nie pozwoli, żeby człowiek utrudzony uprawą roli pozostał bez chleba. Stąd nasze dziękczynienie kierujemy dzisiaj do Stwórcy i Pana Wszechświata, gdyż dzięki Jego hojności zebraliśmy plony ziemi.
Po nabożeństwie miała miejsce niezwykła, widowiskowa część obrzędowa, podczas której starostowie Święta Plonów przekazali chleb na ręce wójta Tomasza Kamińskiego i przewodniczącego Rady Gminy Janusza Gieza, a ci poczęstowali nim uczestników dożynek. Pod wrażeniem widowiska był starosta opatowski Tomasz Staniek, nazywając dożynki festiwalem kultury ludowej.
Dożynki to nie tylko święto rolników, ale również festiwal kultury ludowej, żywej kultury ludowej. To jest bardzo ważne, bo słyszymy oto przyśpiewki, które są tworzone ad hoc, które są stworzone specjalnie na tą okazję. W przyśpiewkach pojawiają się zarówno imiona, nazwiska, również włodarzy i widzimy, że ta kultura ludowa, żywa kultura tutaj w Tarłowie kwitnie. Mamy piękne wieńce dożynkowe, mamy przepiękne stroje ludowe i dobrze, że ta tradycja jest podtrzymywana właśnie w naszej ziemi opatowskiej i ziemi tarłowskiej.
Główne role w tym festiwalu pełnili Szymon Frączek z Cegielni i Paulina Stańczyk z Brzozowej. Starostowie przyznali, że bycie gospodarzami święta to trudna, ale dająca wiele satysfakcji funkcja.
Taka trochę trudna funkcja, ale bardzo się cieszymy z tej roli, bo możemy reprezentować w moim przypadku kobiety z naszej gminy.
Dożynki to także dobry czas i miejsce na oceny i podsumowania.
Był bardzo ciężki rok, trudny, jednak dokuczyły przymrozki wiosenne, no i później grad.
I susza jeszcze.
I jeszcze susza, dokładnie.
Tak.
Czyli co, plony zniszczone? Czy jednak udało się zebrać trochę? Jest okazja, aby dziękować?
Udało się zebrać, tylko po prostu była obniżka plonów około 20%.
Trochę udało.
Za ciężką pracę dziękowali rolnikom parlamentarzyści i samorządowcy.
Dziękujemy rolnikom za ten ich trud, za to, że Tak ciężko pracują, zmagają się z różnymi problemami, choćby jak kapryśna aura. Dzisiaj tych anomalii pogodowych nie brakowało. I jest to ten czas, kiedy możemy pochylić się przed nimi w geście wdzięczności i powiedzieć dziękuję, ale także życzyć im, żeby ich praca była doceniana.
Dziękujemy rolnikom za to, że nas przede wszystkim żywią i ciężką pracę, chylimy czoła przed ich ciężką pracą, ale dziękujemy też za to, że są nośnikami tej tradycji polskiej.
Nośnikami tradycji polskiej są koła gospodyń, które na dożynki przygotowały misternie ubite wieńce.
Szacunkiem społecznym 1939 roku również.
Ze 3 miesiące były, jak zbierane są zboża, wykonane są z żyta, z pszenżyta, z pszenicy, z podstawowych zbóż najczęstszych. I do tego są dodawane kwiaty jak słoneczniki, jarzębina, astry.
Bardzo serdecznie, panie starosto.
Pomysłodawcą naszego wieńca jest nasza prezes Justyna Fulara.
I bardzo dziękujemy za przybycie.
Powstał on w przeciągu tygodnia, gdzie spotykałyśmy się wieczorami, miło spędzając czas, wykonałyśmy nasz wieniec.
Szanowni Państwo, ja powiedziałem o sąsiedzie, bo tak, w Wojciechowicach, czyli w najbliższej gminie, dziś sąsiad plus jego sąsiedzi w koło mieli też pewne wybory.
Krzyż został uwity z kukurydzy, dodany jest len, korona jest z lnu i jest dodany zatrwian i jest bukszpan dołożony, żeby to po prostu rozweselić.
No ale wiem, że wyboru bardzo nie miał i przyjechał. Sąsiad, no z Mazowieckiego. No ale przyjechał. Witamy bardzo serdecznie pana burmistrza miasta i gminy Lipsko, pana Jacka Bielańskiego wraz z małżonką pani doktor.
Dalej idzie korona, który pan widzi. 6 koron, które jest i każda jest żito, pszenica i pszenica ościasta, bo to idzie dalej i to są nasze zboża, które siejemy u nas na naszym terenie.
Witamy bardzo, bardzo serdecznie i dziękujemy serdecznie za przybycie. Szanowni Państwo, są z nami radni Rady Powiatu. Jest z nami radny Rady Powiatu Opatowskiego. Witam serdecznie pana Wacława Rodka.
No i dodatki są oczywiście zatrwian, len jest to dodane, żeby weselej było, jabłuszka są z tamtej strony, że jarzębina jest dodana.
Witam cię serdecznie, Wacławie. Dziękuję. Szanowni Państwo, gdzieś tutaj na bok uciekła, bo ona tak, jak nie tutaj, to tutaj operatywna kobieta, również radna powiatu opatowskiego, pani Joanna Michałek. Sztandarowych były osoby, które z rolnictwem również mają
Który element był najbardziej pracochłonny i który był takim najtrudniejszym do wykonania?
Chyba zielone dodatki, bo już mieliśmy uwite ze zboża.
wiele wspólnego, bo to myśliwi to też rolnicy z naszej gminy.
No i trzeba było bardzo dbać, żeby nie połamać ości tych, no
I bardzo chciałbym serdecznie powitać i
Już wcześniej uwitych prętów.
tak, prętów.
podziękować.
Integracja, dobra zabawa, odpoczynek to oprócz podziękowań rolnikom cele i zadania rolniczego święta.
Gmina Tarłów to przede wszystkim gmina wiejska i tutaj chcemy się spotkać, podziękować za tegoroczne plony, pobawić się, spędzić miło czas, no i przede wszystkim być tu przede wszystkim razem, bo ta jedność w każdej gminie jest bardzo potrzebna, żebyśmy się czuli jako ci mieszkańcy, którzy tą gminę tworzą. Dlatego jesteśmy tu i jesteśmy w licznym gronie.
Nie mniej okazale wypadła część artystyczna Tarłowskiego Święta Plonów. Jerzy Strzyż, STV Info.